Tysięczna moneta. Szanowni Państwo, serdecznie witam na terenie czynnego zakładu. To jest kopalnia, która ma trasę turystyczną w czynnym zakładzie, dlatego też bardzo bym prosił, żeby podczas wycieczki uważać, co ja mówię, bo nieraz każda sekunda jest ważna. I tak to wygląda. Każdy sobie bierze lampkę, bo Dobrze, to teraz proszę Państwa. Proszę bardzo, siadamy. Do tyłu i twarzą do mnie się wszyscy proszę odwracać. O. Nie, nie, nie. Uważajcie na głowy, pod nogi. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże. Szczęść Boże. Teraz pójdziemy tym przekopem, nie będziemy się zatrzymywać później możemy zatrzymać przy kaplicy Świętej Kingi, bo tam są akurat dzieciaki, miniemy ich i będziemy swobodnie sobie szli. Proszę bardzo, lewą stroną. Idziemy. No tak popatrzeć na nią, to właściwie z kryształków, tak? Tak nie mówiąc o tym, że to jest jakiś minerał. To jedne kryształki są większe, drugie mniejsze. Ten kryształ, popatrzcie, jaki duży jest, przezroczysty, to jak szkło. A tu jeszcze oprócz tego, popatrzcie się w tamte wody, tam jest sól różowa. To ewenement w ogóle na skalę światową. Tutaj w tym wypadku tutaj górnicy opikowują. To wam nic nie mówi, opikowują.
Ten młot pneumatyczny to kiedyś nazywał się pikiem i tak to się przeniosło. Ale to, że tutaj te rysy takie są, to nie kot podrapał, tylko właśnie oni to wykonują i to dosyć ciężka praca jest. I te rysy widzicie Państwo, że są tak jak młot powinien najwygodniej prowadzić, a tutaj na wysokości powiedzmy tułowia w bok są prowadzone. To granica wysadu i tu się zaczyna już czysta sól. No ta sól to jedna z najstarszych soli w ogóle w Europie. Ta sól, którą tutaj widzicie, ma ponad 250 milionów lat.
Uwaga, skręcamy.
To w każdej szanującej się kopalni jest skarbnik. Skarbnik to taka osoba, która pilnuje skarbów tej ziemi, a skarbami tej ziemi to właśnie ta sól różowa. 15 metrów wysoka, 15 to są tradycyjne komory i za tym filarem 15 metrów następna jest komora. I za tym filarem też jest następna. A tu u góry? No półka solna 10 metrów i też 5 komór jest u góry. A tu też półka solna, tylko już 15 metrów i też 5 komór. Także w sumie jest 11 takich komór. Siedziała tutaj jeśli na Mazowsze, dlatego tam ona się tak już prawdopodobnie było zostanie. Ale rok wcześniej był tutaj, wszędzie sól jest. Jak ktoś chce, to proszę bardzo. Martyna to właśnie opikować strop różowej soli, a kolorów widać na tej postaci Matki Boskiej od białej, niebieskiej, fioletowej po czerwień, pomarańcz i inne kolory. One są już teraz w tej chwili te kolory troszkę zdegradowane.
Ona się rządzi.
Ej, schowaj się.